Witam, witam was ponownie w Farmingu dwadzieścia pięć, mapka zielonka. Młody na gospodarstwie. O, tyle z tego śniegu zostało, co było w tam poprzednim dniu. Ma dopiero gdzieś koło siedemnastej padać. Pieskowi damy jeść. Tyle z tego zostało po prostu śniegu. Dobra. My co tu dzisiaj robimy? A co mieliśmy działać? No w lesie oczywiście będziemy działać. No. Będziemy na, w lesie działać oczywiście. Jedziemy już dużą przyczepą. O, mleko, znowu wełnę mam do odbioru, to mleko też się narobiło. Mleko dopiero się zaczyna robić. Cementu kupiłem, bo miałem prawie czterysta tysięcy, do cementu kupiłem. I tyle, no. Pieniążki poszły, więc dobra, czy ja się tu w ogóle zmieszczę? Takim wielkoludem. Jakoś się udało, tylko jak my z tą przyczepą to zaparkujemy, to ja nie wiem. Tutaj drzewko już trochę zacząłem wycinać, przygotowałem, żeby szybciej było. Mam wycinanie jeszcze pokażę w tym odcinku, więc może opony sobie nie przebijemy. Dobra, tego będziemy musieli przestawić po prostu. I to się z przyczepą jakoś zmieścicie. Muszę te gałęziaki posprzątać. No to trochę już po, poprzecinałem, bo mówię, <clears throat> za czym będzie ten. Za czym cokolwiek tu zaczniemy robić. Tutaj może tutaj jakoś wjedziemy. Może się uda. Najgorzej będzie wyjechać. Może jakoś wyjedziemy. Może jakoś nam się uda wyjechać, ale to zobaczymy, czy się uda w ogóle wyjechać z tego lasku, czy będziemy ciąć dalej gałąź, jakiś przejazd był jakiś. No ale no to zobaczymy. Ciekawe, czy w ogóle na, na, na przyczepę mi sięgnie. Ła. Poszło do góry. Słabo to wygląda. Musimy, no pójdzie. Musimy od drugiej strony zajechać, bo tak słabo to wygląda trochę. Może tu gdzieś na tyle staniemy, żeby to jakoś lepiej wyglądało trochę. Dobra, trochę podziałamy tutaj przy tym. Przy gałęziakach. O, już żem podziałał. Już mi gałęziak wypadł.
O! Patrz, patrz tego, patrz to, jakie to jest diabelstwo, widzicie to? Rękę by urwało. Patrzcie, jak mnie to denerwuje to drzewo. Takie upierdliwe to wszystko jest, że to się w głowie nie mieści. Dlatego lepiej gałęziaków nie ma, nie ma sensu tutaj sadzić, lepiej takie mniej roboty oczywiście przy takim, przy zwykłym drzewie prostym. Patrzcie. Co jest? Wejdź, pójdź. Ach, idzie. Idzie, idzie. To długie chyba te gałęziaki, albo mają taką kolizję dziwną. Możliwe, że mogą mieć taką kolizję dziwną, nie sądzę. Coś to poprawnie działało. Ej, dobrze. Z tego może coś będzie. No mamy trochę tych gałęziaków tutaj do pocięcia, do rzucenia. Nie mówię, że nie. Jakoś tam idzie powoli, to jakoś przerobimy. <clears throat> Na wióry. Ogólnie jeszcze później do was będę miał pytanie, co ja mam zrobić. Później przejdziemy z tymi deskami wszystkimi, czy trzymać je, czy sprzedajemy, czy inwestujemy w jakąś e, technologię, jakiś e, znowu przemysł, jakiś, jakiś, no nie wiem. Bo ja na razie mam od cholery tego. Czekaj, tak, weźmy taśmę. Dobra, jakoś to tam idzie. Nie idzie jakoś zajebiście, widzę. Wkurzajmy tego gałęziaki. Dobra. Tutaj elegancko pójdzie. Połowę pustych jest, no bo tak tam piłą nie mogę poobcinać, to mnie wkurza mnie nieraz po prostu kolizję tego drzewa, ale, ale wciąga ładnie, wciąga. Więc nie wiem, czy będę jakąś inną nitkę robimy przemysłu, czy co. Bo nie wiem naprawdę, trochę mi się tych desek nazbierało właśnie.
Beli, nie beli. Po prostu będziemy czekać do czerwca i będziemy sprzedawać to. Bo nie wiem, jak tam dalej z moją budową będzie. Czy ja ściany drewniane będę potrzebował, czy co będę potrzebował, czy co tam cierpi właśnie. Chyba nie wiem na tą chwilę. Ale wciąga, dobrze. Bardzo dobrze się wciąga ładnie. Taki dzisiaj typo, luźniejszy taki odcinek dzisiaj mam, no bo tylko typowo właśnie tu z porządkiem z lasu. Mamy drugiego stycznia, więc takie porządki porobimy. W naszym lesie to po zimie tutaj te gałęziaki trzeba pozbierać po prostu. O Jezu, gdzie ja to przyciąłem, ale gdzieś wciągnął, dobra. Wciąga ładnie. Teraz, teraz już się naprawiło, widzę. Ładnie wciąga. A ile już mamy tego na przyczepie? O, trochę już mamy tu zrąbków. A oczywiście od razu na sprzedaż pojedziemy, no jak będziemy mieli już załadowaną całą przyczepę, jak stąd wyjedziemy oczywiście, bo nie wiem, jak to stąd wyjedziemy. Elegancko. Taka monotonna praca chwilowa, ale taki no odcineczek luźny może być. Taki wyjątkowo kolejny zimy, ale dobra. To źle? A raczej wam się będzie podobało chyba. Mam nadzieję. Trochę śnieg nam zniknął, więc chociaż tyle, że można tu normalnie się poruszać w tym lesie. W tym tygodniu mi przyjdzie nowe krzesło biurkowe, bo to to jak nieraz chyba nawet pociągałem się, bo mi tutaj się to popsuło już w tej chwili. To obecne co mam, no bo, no bo już nie działa, no po prostu ten siłownik już jak, jak trzyma, to trzyma, większość przepuszcza. Chwilowo siedzę stabilnie, to się chwilowo normalnie trzyma. Mi nie opada. Tak to no wysokie biurko mam, więc trochę mnie to po prostu irytuje delikatnie, no bo wiadomo, no. Opadające to nie jest zdrowe opadające. Tu idzie całe. O, ale poszło. Ale wciągło. Rąbaczek wciągnął. Jeszcze mam miejsca? Ło, ładnie nam. Powinniśmy na raz coś zmieścić, tak mi się zdaje. Zobaczymy.
Za dużo to raczej nie zostało już tego, no ale zobaczymy. To jestem w szoku, że mi pozdychały te drzewa niektóre. No ale coś poradźmy. No nieraz tak jest, że drzewa poumierają. Tak jak wszystko umiera, no. Choroba jaka dopadła i, i tyle. Jestem ciekawy, co dokładnie się wydarzyło. Czy po prostu tak ma, tak w farmingu jest zakodowane, że któreś tam drzewo rośnie i umiera. Właśnie nie wiem. Chyba i się nie dowiemy. No i będziemy mieli posprzątane. Wolę jednak, tak jak wspomniałem, wolę proste drzewa, no ale kilka takich też musi być z gałęziaków, żeby na wióry było, ale raczej mi na wióry zbytnio nie jest potrzebne, bo tartak robi wióry, więc to jest takie, tak było, bo tak akurat było i tak jest. Chciałem zobaczyć, które drzewa szybciej rosną, no i wiem, które szybciej, dęby rosną najszybciej. No dobra, ogarnięty to mamy. Tym ciągnikiem możemy odjechać stąd. Tu będzie trzeba później tędy i tutaj będę musiał drogę namalować, tak żeby wiedzieć na przyszłość, jak będę sadził. Tutaj chwilowo postawimy. Jeszcze stoi tutaj. Jak będę sadził kolejne drzewa, żeby wiedzieć, jak je posadzić. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnego. O, może zaznaczymy. Patrz to. Gdzie? To mamy do wycięcia i to. Nawet spray taki jest fajny. No i to mamy do wycięcia. No i wycinamy, lecimy w tą stronę. W tą stronę polecimy. I tak trochę. No i elegancko. Trochę gałązki poobcinajmy. Końcóweczkę oczywiście. No i dobra, poprzecinamy je tak pi razy oko.
No i to jeszcze to mamy do przekręcenia. To jeszcze przekręcimy, ogarniemy. No jak umarło, to umarło, co coś na to poradzę. No to nic się nie stworzy. Czemu umarło? No i to tak samo tniemy. Na kilka. No i dobra. Wszystkie już raczej te uschnięte, powycinane mamy, tak. Ciekawe czemu. No ale dobra. Teraz będziemy się bawić w ładunek. No na pewno nam się uda ten załadunek ładny zrobić. Więc już to widzę. Zobaczymy, czy nam się uda to podnieść. No i uciekło, jakby to inaczej. Widzę, nadal nie naprawione. Nie działa tak jak powinno. A jakby to inaczej było. Dobra.
I hops. Trochę mogę mniej mówić, ale muszę być skupiony bardziej przy takiej robocie, więc taka precyzyjna robótka, można powiedzieć. Ło, ale mi się rozbujało. Uhuhu. Nie bujaj się. No i oczywiście. To inaczej nie złapało mi tak jak potrzeba. Ja wam powiem, że dawno się tak nie bawiłem. Trochę już w wprawy wylazłem. O, teraz ładnie mi się złapało. Dobra, jedziemy tym do góry. Dawno zapomniałem, jak się tym kieruje, to mówię, ostatni raz w tamtym farmingu kiedyś tak używałem. Coś takiego chyba było. Dobra.
A tak średnio mi to wychodzi, to, to drzewo się tak bój, to dziwnie. A dobra, trochę może się uda załadować. Żebyście widzieli, jak to pracuje w ogóle. To będę wam wszystko poza odcinkiem pokazywał, to nie będę wam nic pokazywał, to nie będziecie wiedzieli, jak taki sprzęt stary działa. Po coś go kupiłem, żeby pokazać chociaż raz na odcinku. O, teraz mi się wzięło, na pewno tyle zachęcę. Do bólu, do bólu ściskam, do bólu, do bólu. Dobra. A. Na pewno mi się udało go ścisnąć. Do bólu. A. To ciężkie trochę widzę. No się bójta, nie bójtaj mi się. Ziomek, nie bójtaj mi się. Nie w to. No, odblokuj się. Się majtał, majtał i co z tego wyszło? To nic z tego mi nie wyszło. I tutaj muszę sobie poprawić trochę ręcznie, bo tu mi zaczyna się cyrki robić. Robimy te.
No. Przekręć się. Przekręć się, przekręć się, panie, przekręć się. Gdzieś zawadziłem o coś. Nie. A, chyba ograniczony ruch ma. No to widzę. No i tak średnio mi to wyszło, się dziwnie bujtało, bujtało, bujtało i się wybujtało. I się bujtało, bujtało i się bujtało. Jakaś kolizja dziwna się zaczęła robić, dlatego. No co jest? Mocno, mocno. Mocno, mocno. O, miało być krótko. O, uciekło, patrz takie. Już nie chciało być. Da się przekręcić sto procent? Powinno się przekręcić. O! Tak nie do końca. Odblokuj się. No co jest? Patrz, to zablokowało mi się, zaklinowało, czy co? Czy coś zbugowało, patrzcie, no. Zbugowało mi się coś. Nie mogę otworzyć, ja pierdykam. Ale dziadostwo. No nie mogę otworzyć tego. Ja pierdykam. Ale dziadostwo ten farming jest to, że się w głowie nie mieści. Jeszcze zakleszczyłem mi. O mój Boże. A nie odblokujesz teraz. Nie wiem, co się odwaliło nawet. Tego zacznijmy.
To już co pozbierajmy i jedziemy to wywieźć na tartak, no bo co ja z tym zrobię? Na tę chwilę nie mogę odblokować w ogóle. Psuło się coś. Eee. Dobra, ale jedziemy. O, to już aż dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć minut żeśmy się bawili z tym drzewem, więc no taki miał być krótki odcinek, a wyszedł długi odcinek. Dobra, no cóż no. Zawsze coś, no. Trochę dużo, mało mówiłem, się dużo skupiałem na tej pracy, no bo to wiadomo, taka praca precyzyjna. Więc wiadomo, no, czy będzie ciekawy odcinek, więc nie wiem. Dobra, ja tam jadę na tartak. Więc no cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć, bo już nie będę przedłużał, widzieliście ostatnio jak jest rozładunek, więc pozdrawiam was cieplutko.